Cześć wszystkim! Dzisiaj moja Alicja ma piąte urodziny, tak?
Tak.
Kończysz pięć lat?
Tak.
I co, fajny torcik?
No.
Spodobał Ci się? Torcik dla Alicji z okazji jej urodzin, takie klasyczne smaki, biszkopt, śmietanka i malinowa galaretka, ale lubi galaretkę, prawda? Tak. Dobra, to my idziemy świętować i zapraszamy do wspólnego przygotowania. Najpierw zrobię biszkopt. Najlepiej biszkopt jest zrobić dwa albo można nawet trzy dni przed urodzinami i przechowywać go w lodówce. Jajka z cukrem ubijam na maksymalnych obrotach, mniej więcej siedem do dziesięciu minut, zależy od miksera, aż masa podwoi, a nawet potroi swoją objętość i taka gładka, puszysta masa wychodzi. Potem przesiewam mąkę pszenną oraz mąkę ziemniaczaną i dodaję stopniowo do masy jajka zbite z cukrem i bardzo powoli mieszam. Nie można mieszać mikserem, nie można mieszać szybko, inaczej biszkopt później nam nie urośnie. Rant owinęłam folią, żeby nam biszkopt nie wyleciał od dołu i przelewam masę na biszkopt, wyrównuję, żeby wszędzie go było równomiernie i wstawiam do piekarnika rozgrzanego góra-dół sto siedemdziesiąt stopni, trzydzieści do trzydziestu pięciu minut, zależy od piekarnika. I po tym czasie wyciągam biszkopt z piekarnika, sprawdzam gotowność patyczkiem i czekam, aż całkowicie wystygnie. Kiedy biszkopt jest wystudzony, zdejmuję folię, wykrajam biszkopt z rantu i wyciągam rant. Można też oczywiście piec biszkopt w foremce i rant nie jest konieczny. Ja piekłam biszkopt w rancie o średnicy dwadzieścia centymetrów, może być też dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, wtedy tort będzie troszeczkę niższy, ale szerszy. Myślałam najpierw zrobić żelkę malinową, ale potem się zdecydowałam zrobić konsystencję taką bardziej galaretkową, więc do galaretki malinowej wlewam wrzątek, bardzo dobrze mieszam, żeby galaretka się rozpuściła i dodaję maliny. Mogą być świeże, mogą być mrożone i wszystko bardzo dobrze mieszam. Foremkę albo garnuszek wyłożyłam folią spożywczą, żeby galaretka mi się nigdzie nie wylała. Wlewam tam galaretkę i wstawiam do lodówki, aż bardzo dobrze galaretka stężeje. Garnek lub foremka musi być minimum o dwa centymetry mniejsza niż średnica tortu. Teraz zajmę się kremem. Do misy miksera wlewam mocno schłodzoną śmietankę trzydziestkę i ubijam na maksymalnych obrotach, aż śmietanka się ubije. Dodaję też cukier, puder oraz opakowanie śmietanki fix. Potem dodaję stopniowo, łyżka po łyżce, mocno schłodzony serek mascarpone i ubijam znowu na maksymalnych obrotach, tylko przez chwilę, żeby wszystko dobrze się połączyło i krem jest gotowy.
Wszystko jest gotowe, więc można teraz składać tort, ale najpierw trzeba pokroić biszkopt. Biszkopt najlepiej się kroi następnego dnia po upieczeniu. Nie próbujcie kroić ciepły biszkopt albo tego samego dnia, bo on wtedy bardzo źle się kroi. Można kroić tak jak ja, a można kroić za pomocą wykałaczek. Ja ten sposób pokazuję na innym filmiku, link podaję w opisie filmu. W opisie filmu też znajdziecie wszystkie składniki oraz proporcje. Tort składam w rancie, w tym, w którym piekłam biszkopt. Jeszcze korzystam z folii cukierniczej, ale można spokojnie bez niej, po prostu potem wykrajamy tort nożem. Zapinam rant, nie za mocno ściskam, ale też nie za luźno. I pierwszy blat biszkoptu, to jest ten blat, który był na górze biszkoptu, nasączam herbatą, zwykłą herbatą bez cukru. Potem wykładam krem i potem wykładam galaretkę malinową. Teraz ładnie folia odchodzi, galaretka dobrze zastygła, a na galaretkę wykładam jeszcze znowu krem. Potem wykładam środkową warstwę biszkoptu, nasączam ją herbatą, znowu wykładam drugą połowę kremu i ten blat biszkoptu, który był na dole, jest teraz na górze. Go oddzielnie nasączam i wykładam na górę tortu. I teraz wkładam tort do lodówki na całą noc, a na następny dzień będę dekorować. Do dekoracji będę używać swój niezawodny, pyszny krem na maśle. Masło musi być bardzo miękkie. Kilka godzin wcześniej trzeba go wyjąć z lodówki i ubijam masło na maksymalnych obrotach przez dziesięć minut, aż zrobi się takie bardziej białe. Potem stopniowo wlewam mleko skondensowane, słodzone i ubijam znowu na maksymalnych obrotach dwie minuty. A potem ubijam jeszcze dwie minuty, ale już na średnich obrotach, żeby pozbyć się pęcherzyków. I krem jest gotowy. Tort całą noc stał w lodówce, teraz zdejmuję rant, zdejmuję folię cukierniczą. Kto nie używał folii cukierniczej, to można po prostu delikatnie wykroić dużym, ostrym nożem tort z rantu i wykładam pierwszą warstwę kremu. Pierwsza warstwa kremu nie musi być idealnie wyłożona, chodzi o to, żeby tylko pokryć wszystkie części, gdzie widać biszkopt i szpatułką w miarę możliwości wyrównuję tort.
Pierwsza warstwa już jest nałożona. Teraz wkładam tort do lodówki na godzinę, nie mniej, żeby ta warstwa zrobiła się twarda i żeby można wyłożyć było drugą, finalną warstwę. Po godzinie wykładam drugą warstwę. Tutaj już staramy się maksymalnie ładnie wygładzić, wyrównać tort po bokach i na górze. Starajcie się aż za dużo nie przydobrzyć i za często za dużo nie jeździć tą szpatułką dookoła, bo czasami można aż dostać się do tej pierwszej warstwy. Więc wyrównuję i znowu wkładam do lodówki minimum na godzinę, żeby ta druga warstwa też zrobiła się twarda. Póki tort stoi w lodówce, to resztę kremu podzieliłam na trzy mniej więcej równe części i do każdej masy dodaję barwnik spożywczy w żelu i bardzo dobrze mieszam, żeby nie było żadnych grudek, żeby wszystko bardzo dobrze się przemieszało. Róg, oczy, uszy do dekoracji kupiłam po prostu na Allegro i też będę korzystać z tyłek cukierniczych Wilton jeden E i Wilton sześć B i rękawów cukierniczych do dekoracji tortu. No i tu, tutaj już jak fantazja Wam pozwoli, robię dekoracje, można też kolorków innych używać, tak jak Wam się podoba. Kiedy już zrobicie dekorację, to tort też wkładam do lodówki, żeby dekoracja zrobiła się twarda, no i można podawać tort.
Niech żyje nam! A kto? Alicja!
No.
Mocniej! Może razem zdmuchniemy?
Dawajcie.
Wszyscy razem.
Brawo!
Brawo!
Woohoo! A kto? Ala! Woohoo! Brawo!
Tak.